Patrzcie to, najgorsza lotnia, największa lotnia chyba. Fajny efekt ma rozłożenia. Ale zobaczcie to, nic nie widzę. Kompletnie zero.
No norma, nie?
Co, ja, ja mam wrażenie, że oni dostają powiadomienie, jak ja odpalam live'a.
Czekają, oni czekają.
Tak, no tak. Wiadomo, że tak. Siedzisz na dupie, to się nic nie dzieje.
Tak, to nic się nie działo.
Aha.
A teraz trzeci telefon w przeciągu pięciu czy tam dziesięciu minut. Jeden mecz zagraliśmy. No i tu nic nie ma.
No. Ja wiem, ja chciałem sprawdzić, czy tu coś jest. Ja tutaj niżej zlazłem i za chwilę możemy do domku.
No ja nie mam i tak tego odblokowanego, także tylko nie wiem, co ja muszę tu zrobić.
Ty, tu do mnie choć zaznaczyłem. Tu w wodzie są trzy skrzynie. Pierwszy raz to widzę.
Czekaj, bo jadę, ty. W ogóle raz też wleciałem w jakąś jaskinię, coś tam. Kurde.
Mam śmierdzący łuk. Dobra, wezmę go na razie.
Te łuki to też jest petarda, nie?
Jeden jest fajny. Yy, on jest chyba niebieskawy, nie pamiętam jak się nazywa, ale po nazwie byś rozpoznał. To jest taki łuk, który daje ci yy, efekt skoku, tak jakbyś młot użył.
O kurde, co tu jest, ty?
Trzy skrzynie są w wodzie, pierwszy raz to w ogóle widzę.
Zadyma tam.
Tylko nie wiem gdzie lecieć. Do tego miasta wtedy z wyrwą. Lama tu jest, bo zobacz, lammo leży.
Ta, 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 no.
Gdzieś tu była lama. A, dobra, ona tworzy tą wyrwę. Jak, jak zniknie.
A.
Czyli już nie ma lamy. Dobra, to dawaj i do wyrwy i na niebieski mój znacznik.
Okej. Odpalam sobie to. Nikogo nie widzę.
No ja też nie.
O, jest gość! Tu, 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 tu. Blisko.
Widzę. Dobra, jakiś bocik leży.
Zero ma.
Bum, zasmrodziłem go na śmierć. Mam śmierdzący łuk, na razie go zostawię, zobaczymy. Yy, stakujesz może te splasze czy coś takiego?
Nie, mam małe tylko.
Małe, dobra, to olewamy. Ja mam duże. Tu ogólnie jest spoko lód i tak dalej. Tu też ja dużo czasu spędziłem, bo wiele misji miałem w tej miejscówce. Także ja, ja aktualnie biorę najczęściej Uzi, a później pistolecik.
Mhm.
A na końcu taką jakby ala M P pięć z dwoma magazynkami. A w sumie ja to jest jedyne miejsce, gdzie ja nie mam odkrytego, także mi się zaraz chyba tu na górce odkryje.
Ja też nie mam, no.
On tu gdzieś powinien być, ten ziomek. Nie wiem, czy jakąś misję robi, czy co. Bo to wiesz, nie powiedziane, że on będzie w środku tej, w środku tego złotego. Może być na rancie też, tak.
Chowa gdzieś, kurwa.
A to złote kółko się...
O, jest! Góra!
Idę, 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 idę.
Tu, tu.
Na samej górze jest?
Za budynkiem, za budynkiem. Na dole był.
Dobra. Dobra.
Przy nas.
Wszedł do środka. Już chyba chodzą do góry, także nie wiem, czy czekamy...
Ja go z góry dojeżdżam.
O, jest przy mnie! Zabiłem go łukiem. Jezu, jak jest to pro.
Dostał ode mnie w dyśkę.
Pierwszy raz jednego zabiłem. Masz jeszcze drugiego?
Nie, no ja tego twojego pizgłem. Z shotguna, od góry dostał.
A to tu był jeden, no dobra, to już mamy wszystko. No dobra, ogólnie strefa City, także trzeba się zapakować w trybie natychmiastowym stąd.
Nic nie widzę.
Mnie najbardziej rozwala wycofywanie się na motorku, nie jest tak wolne, że to jest kosmos. Ledwo motor cofa. Raczej się zrypiemy.
Tak. Upewnij się, czy wszystko przeładowane, bo później te shotguny szczególnie są tak zdupione, jak nie przeładujesz, to ta, no w trakcie walki to masakra jest.
Tak, przyjechał. To już ciężko, nie?
Na skrzyneczkę dropnę.
Daleko.
No ten smash był tylko, ale ja chyba nie chcę tego używać. To jest splesze i leczenie, dobra, idealnie. Na dole jest ta kulka, jakbyś chciał się z tego bawić. We dwóch chociaż kuszące, bo we dwóch to jest łatwiej tego używać, bo no jest szansa, tak.
No, to jest szansa to użyć, no.
Ja zawsze mam problem w tych gierkach, nie wiem gdzie iść, jak jest, tak, jak jest taka cisza i tak dalej, to nie wiem co robić. Czy właśnie bardziej na rantach, czy co tu robić? A nie wiem czy wiesz, pewnie wiesz, ale jak odpalisz ognisko i jesteś obok, to cię leczy, nie?
Tak, tak, tak. No, no, no.
A, H P ci leczy. Dzisiaj w ogóle mówię co jest, nie mogę podnieść więcej złota. A miałem limit pięć tysięcy pierwszy raz.
O nie, to jeszcze nie doszedłem do takiego etapu.
Ja pierwszy raz pięć ka miałem.
Biją się.
Tak, gdzieś tam, gdzieś tam na stacji, gdzie zaznaczyłem.
Widzę jednego. Tak.
Poczekaj, choć trochę bliżej podejdźmy, bo potem na trzeciego wjedziemy, no. Wziąć, o widzę już, tu są, we dwóch.
Dobra, nie widzę. O, widzę.
Auto mają.
Tak.
No, fuck.
Pierdzielili. Oni lutują.
To możemy iść spróbować dojechać. Też weźmy auto. Chodź tutaj.
Jadą, jadą, jadą.
No to wsiadaj do mnie, podjadę. Dawaj, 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 dawaj.
Jadą na nas te.
Dawaj, dawaj, dawaj. Bo ja mam to auto stuningowane.
O, są już. Czekają na nas.
Dobra, pato, pato. Jedziemy, jedziemy, jedziemy. Jeszcze raz im robię dojazd.
Jeden ma zero. O kurde. Teraz
Biję tego po lewej, zaraz ginie. Leży, leży biały, leży biały.
No, ja tego obijałem, tego co ty.
Widziałem, widziałem.
Skakuję do góry.
Jeszcze mam plecy oczywiście, nie?
Tak, no.
Aha.
O, ucieka ty.
Z dwóch stron mnie napierdalają.
Tak, no.
Wywaliło mnie w kosmos gdzieś, ktoś mnie z czegoś uderzył. Jestem po drugiej stronie mapy.
Z auta wjechałem. Z auta do ciebie.
<laughs> Co jest grane?
Jaja.
Jaki Matrix? Nie wiem, czy da się ciebie uratować, czy jak to, jak sytuacja wygląda?
To jest afera. Ci we dwóch się dojeżdżają tutaj. Nie wiem, ja próbuję się doczołgać. Stój.
Dobra, czołgaj się, czołgaj, czołgaj, no.
O, bije mnie.
Widzę, widzę, z tego auta tam. O, zabili cię.
O, jedzie.
Dobra, biję tego japońskiego kota, zabrałem mu całego...
Widziałem, widziałem.
Cały armor. Dobra, teraz robię ni mi misję ninja.
Ciężko chyba będzie, co?
Lecę po ciebie. Gdzie jest twoja karta? Tutaj.
Trzech było, nie?
Wow.
O, biją.
Jezu, gdzie jest twoja karta? Mam? Mam, dobra, mam.
Masz, masz.
Mam, mam, dobra.
Nie wiem, gdzie oni strzelają nawet.
Ja też nie wiem. Plecy masz, plecy.
Widzę.
O, zostaw, zostaw i spierdalaj. Może ci się uda.
Tak, tylko nie wiem, gdzie spierdalać.
O, widziałeś? Za, za krzakiem, przy tobie.
Tu?
No, no, no. O, lewo.
O, jest, jest, widzę, widzę, widzę.
Obity. O kurde. Ale fart. Uderz. Aj! Aj! <laughs>
<laughs>
Czy to jaja?
Ja nie, ja mam jakąś gównianą broń, bo ja łuk wziąłem do zabawy. Pierwszy raz w życiu łuk wziąłem, nie? I są takie jaja, że to jest niemożliwe.
<laughs> Trochę ich jest. O, jadę. A, wierzę w ciebie. Nie.
Nie, nie ja. Cisza. Cicho, cicho. Cicho, to są jakieś bobaski. Likwidacja, kogoś tam zabili. Tego, co powaliłem. O nie. Dobra, jakieś leczenie. Tu jest leczenie. Oha. Ty widzisz, co tu się dzieje? Jak mi się uda go zresetować, to jest jakiś w ogóle pro play sto tysięcy. Słyszę, lec, lec, leci chyba gościu po mnie młotem. Dobra, ale wskrzeszę Oskiego. Aha. Zabrał auto, no to nice. Aha. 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 To jest dziesięć osób, nie?
Ja! Ja poszedłem otworzyć.
Ciebie znowu nie było, a ja cię wskrzesiłem, a tu sto osób dookoła mnie.
Ja myślałem, że nie będzie szans. Ja jestem piździkiem.
No przecież tu... <laughs> Nie no.
Myślałem, że nie masz opcji w ogóle tego zrobić.
Akcja życia. sto osób mnie bije, <laughs> nie ma życia.
Mówię, idę.
Ten poszedł już nie wiem co tam. Marchewkę obrać. <laughs> A tu trzeba grać i tu Yeti jeszcze atakuje.
Komedia, ty. Ej, byłem pewien, że to się nie uda. Mówię, a dobra.